Mały Literat, który w tym roku ma swoją okrągłą rocznicę, skierowany jest do uczniów szkół podstawowych. W tym roku w konkursie udział wzięło dziesięć szkół, osiem z Legnicy, jedna z Kunic i jedna z Krotoszyc. Poziom prac zaskoczył organizatorów. Nie ma się co dziwić, zadany temat był bliski młodzieży.
Jednak był. Już na pierwszej mama wparowała do klasy, przynosząc mi drugie śniadanie, o którym zapomniałam.
Mieli oni bowiem opisać trudne życie nastolatka.
Wszystko byłoby super, gdyby nie to, co mama miała na sobie. Ubrała moją koszulkę z ulubionego serialu, który jest dla młodzieży. No błagam. A na dodatek na głowie miała czerwoną bandankę. Przyzwyczaiłam się już do tego, że mama jest wprawdzie, mama jest wprawdzie odpowiedzialną osobą i bardzo ją kocham, ale często próbuję, jak to sama mówi, nadążać za modą.
Pisano oczywiście o kłopotach w szkole przede wszystkim, ale również kłopotach z rodzinie, w rodzinie, kłopotach sercowych, czyli tych, które właśnie dotyczą osób w tym wieku, czyli w wieku klas cztery sześć szkół podstawowych.
Byliśmy dzisiaj w zoo. Tysięczny raz. No może piąty. Mieliśmy iść z całą rodziną do kina, ale nie.
Niektórzy w swoich pracach pisali o problemach innych, bo jak twierdzą, sami ich nie mają.
Cudna pogoda, świeci słoneczko.
To znaczy ja wybrałem akurat e, takie problemy z perspektywy e, małego chłopca, który jakby dopiero teraz e, stał się tym nastolatkiem i em, jest zaskoczony, że musi używać dezodorantu, że niedługo idzie do szkoły, do, w której będą podobały mu się dziewczyny i tak dalej.
Z takimi problemami, powiedz, ty się też spotykałeś, borykałeś?
Nie, ja osobiście raczej nie, ale e, jakieś tam małe problemy niektórych osób po prostu wyolbrzymiłem.
Praca Oskara przyniosła mu trzecie miejsce. Pierwsze zajęła Maja. Uczennica szkoły podstawowej numer siedem do tematu podeszła w sposób prześmiewczy.
Ja ten temat potraktowałam tak trochę żartem i opisałam, jak inni mają duże problemy, a jak nastolatkowie przesadzają czasami.
Czemu przesadzają?
Na przykład, że na W F-ie złamała paznokcia i potem brzydko wyglądała, rozburzyła sobie fryzurę, a siostra miała sesję na studiach.
Powiedz, obserwujesz takie problemy u swoich e, e, koleżanek?
Czasami.
Snuliśmy rozważania na temat perfidnej natury kobiet, bujając się beztrosko, aż ojciec zauważył zawieszony wysoko hamak. Postanowiliśmy go wypróbować. Tym bardziej, że nigdzie nie było widać obsługi.
Nie wszystkie prace były jednak napisane w sposób lekki i wesoły. Zdarzało się, że jury czytało niektóre kartki z pamiętnika ze smutkiem.
Przykro było troszeczkę czytać, ponieważ te dzieci, przynajmniej tak narrator wykazywał w swoim tekście, e, czują się niezrozumiane nie przez dorosłych, ale właśnie przez koleżanki i kolegów.
Wszystkie przysłane na konkurs prace pisane są ręcznie. W tym roku po raz pierwszy wyróżnienie za najładniejszą pracę otrzymał czwartoklasista.
Kamil Cedzidło. Po raz pierwszy czwartoklasista. Zwykle byli to pięcio- albo szóstoklasiści.
Widać, że dzieci jednak nie wszystkie siedzą przed komputerem, niektóre też kształcą swoje pismo odręczne.
Nagrodzeni uczniowie otrzymali książki, a zwycięzca pióro. Na wszystkich uczestników czekał tort z okazji dziesiątych urodzin Małego Literata. A zanim do wręczenia nagród doszło, uczniów przywitał książę Wilhelm, patron gimnazjum numer pięć.
Zawsze przejmował mój majestat los gimnazjalistów i ich młodszych kolegów. Wszak też uczyłem się pilnie i wiem, jak ważkie są umiejętności literackie. Dziesiąty mały literat, no, no.